Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć!
Zapraszam Was na naleśniki z mąki migdałowej. Idealne również dla osób stosujących dietę keto. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy również na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, że Cypkowi podobają się moje przepisy. Do zrobienia naleśników potrzebujemy mąkę migdałową, jajka, oliwa lub olej, na przykład kokosowy, sól i śmietana 12%. Zaczniemy od wbicia jajek i porządnie ich utrzepania ze szczyptą soli. A na naszym kanale znajdziecie tradycyjne naleśniki, czyli na przykład ja piekę z mąki orkiszowej. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Dodajemy teraz do jajek szczyptę soli i trzepiemy. Narobiłam hałasu, jajka już mamy roztrzepane. Wsypujemy mąkę, dodajemy oliwę i partiami wlewając śmietanę zaczynamy wyrabiać ciasto. Ciasto mamy już porządnie wymieszane. Zostawiamy je teraz na około pół godziny i jeśli będzie taka potrzeba, to jeszcze dolejemy śmietany. A ja Was zapraszam do zrobienia pancake'ów. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Widzimy się za około pół godziny. Pół godziny minęło, ciasto już sobie odpoczęło, napęczniało, więc możemy zacząć smażyć naleśniki. Włączamy patelnię, rozgrzewamy i jak będzie mocno rozgrzana, to porcjami wlejemy i smażymy naleśniki. Patelnię należy na samym początku porządnie natłuścić.
Bierzemy się za smażenie naleśników. Należy pamiętać, że przed każdym wylaniem porcji ciasta porządnie trzeba zamieszać. No coś wyszło. Może drugi będzie lepiej. Ostatni naleśnik już smażymy. Należy być cierpliwym przy smażeniu tych naleśników, bo są bardzo delikatne. Delikatnie się z nimi obchodzić przy przewracaniu. I podczas smażenia każdego naleśnika delikatnie natłuszczamy patelnię. Z tej porcji wychodzi 8 takich właśnie dużych naleśników. Dziś pierwsza część filmu, jak zrobić ciasto na naleśniki keto, a w drugiej części pokażę, z czym te naleśniki podać. Jeśli dotrwaliście do końca, to nie.
Zasubskrybujcie.
Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem, to tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia lasagne z cukinią i grillowanego boczku. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!
Pa!